Tomasz Nowak, kierownik najbardziej ekskluzywnej restauracji w warszawskiej Starówce, wykonywał ten manewr dziesiątki razy wcześniej. Chwytał kelnerkę za ramię, ciągnął ją do odizolowanego kąta i szeptał obietnicę awansu w zamian za pocałunek, dotyk, czasem więcej. Żadna nie odmawiała, żadna się nie skarżyła, bo Tomasz kontrolował wszystko. Kto dostawał dobre zmiany, kto otrzymywał duże napiwki, kto pozostawał zatrudniony. Ale tego piątkowego wieczoru, 17 listopada, kiedy jego agresywna dłoń chwyciła Katarzynę Kowalską za uniform i wciągnął ją do toalety personelu, Tomasz nie wiedział trzech kluczowych rzeczy. Że Katarzyna była zamężna od 6 miesięcy, że jej mąż, Piotr Kowalski, inspektor policji, właśnie wszedł tylnym wejściem, żeby ją zaskoczyć po zmianie i że następne 30 sekund całkowicie zniszczy jego życie. Bo w momencie, gdy drzwi toalety eksplodowały, a policjant w mundurze wszedł z zimnym spojrzeniem i ręką na pałce, wszystko, co Tomasz zbudował manipulacją i znęcaniem się, miało runąć. To jest historia drapieżnika złapanego na gorącym uczynku, kobiety, która znalazła odwagę, by mówić, i mężczyzny, który pojawił się dokładnie we właściwym czasie. Restauracja pod Złotym Lwem była instytucją w Warszawie, położona na brukowanej uliczce w Starym Mieście z wysokimi witrażowymi oknami, zabytkowymi kryształowymi żyrandolami i stołami przykrytymi białymi adamaszkowymi obrusami, obsługiwała najbogatszą klientelę stolicy. Polityków, biznesmenów, gwiazdy, bogatych turystów, którzy przybywali po kuchnię francuską i luksusową atmosferę z końca XIX wieku. Tomasz Nowak, 38 lat, był kierownikiem generalnym od 5 lat. Zawsze nosił drogie garnitury, włoskie, idealnie skrojone, nieskazitelnie białe koszule, jedwabne krawaty i szwajcarski zegarek na lewym nadgarstku, który kosztował tyle, co 3 pensje kelnera. Jego ciemne włosy były zawsze zaczesane do tyłu żelem, broda zawsze perfekcyjnie przystrzyżona, a jego profesjonalny uśmiech był czymś, co zakładał i zdejmował jak maskę, w zależności od tego, z kim rozmawiał. Dla klientów Tomasz był uosobieniem elegancji i profesjonalizmu. Zapamiętywał imiona klientów VIP, znał ich kulinarne preferencje, rekomendował wina z precyzją i rozwiązywał każdy problem dyskretnie i szybko. Właściciele restauracji, zamożna rodzina, która posiadała 3 lokale w mieście, uważali go za niezbędnego.
Ale dla personelu kobiecego Tomasz był koszmarem. Zaczęło się subtelnie. Zbyt osobisty komplement o tym, jak kelnerka wygląda w uniformie. Przedłużony dotyk na ramieniu podczas sprawdzania grafiku. Spojrzenie, które trwało zbyt długo. Potem eskalowało. Późne wiadomości na telefon pod pretekstem harmonogramu pracy, prywatne spotkania w jego biurze, gdzie drzwi zamykały się na klucz, obietnice awansu w zamian za przysługi. W ciągu 5 lat Tomasz molestował seksualnie ponad 15 pracownic. Niektóre odeszły natychmiast, zbyt przerażone lub zniesmaczone, by zostać. Inne akceptowały w milczeniu, bojąc się stracić pracę, wiedząc, że Tomasz miał moc zniszczyć ich reputację jedną negatywną rekomendacją. A kilka próbowało się skarżyć do działu HR, do właścicieli, ale Tomasz był inteligentny. Nigdy nie robił niczego przy świadkach. Nigdy nie zostawiał pisemnych dowodów. Zawsze wszystkiemu zaprzeczał i zawsze to ofiary były zwalniane za słabe wyniki lub nieprofesjonalną postawę. System działał doskonale dla Tomasza. Do tego wieczoru. Katarzyna Kowalska pracowała w Pod Złotym Lwem dopiero 3 miesiące. Miała 25 lat, blond włosy spięte w ścisły kok, niebieskie oczy, które wciąż miały w sobie ślad optymizmu pomimo wyczerpującej pracy i ciepły uśmiech, który dawała klientom nawet po godzinach stania na nogach. Nosiła standardowy uniform restauracji. Białą koszulę, czarną kamizelkę, prostą spódnicę do kolan, czarne buty na niskim obcasie i poruszała się po sali z gracją kogoś, kto szybko nauczył się, jak nosić ciężkie tace bez rozlania, jak elegancko otwierać butelki wina, jak przewidywać potrzeby klienta, zanim o coś poprosi. Potrzebowała tej pracy. Ona i jej mąż, Piotr, niedawno przeprowadzili się do jednopokojowego mieszkania na Woli. Wciąż spłacali dług za ślub i marzyli o zebraniu pieniędzy na zaliczkę na dom. Piotr pracował długie zmiany jako inspektor policji w komisariacie na Ochocie, często nocne, weekendowe, świąteczne. Jego pensja była przyzwoita, ale niewystarczająca. Pensja Katarzyny jako kelnerki była skromna, ale napiwki były dobre, szczególnie w weekendy, kiedy przychodzili hojni klienci. Katarzyna znała reputację Tomasza. Inne dziewczyny ostrzegały ją w pierwszym tygodniu.
Trzymaj się od niego z daleka, powiedziała jej Joanna, 30-letnia kelnerka ze zmęczonymi oczami i smutnym uśmiechem. Jeśli cię wezwie samą do biura, wymyśl wymówkę. Jeśli spróbuje cię dotknąć, odsuń się i nigdy, nigdy nie zostań z nim sama po zamknięciu. Katarzyna słuchała, była ostrożna. Kiedy Tomasz ją komplementował, wyglądasz bardzo ładnie w tym uniformie, Kasiu, uśmiechała się grzecznie i odchodziła. Kiedy jego dłoń wyciągała się, by dotknąć jej pleców, subtelnie się odsuwała. Kiedy wzywał ją do biura, zawsze brała kogoś ze sobą lub wymyślała pilną sprawę. Przez 3 miesiące strategia działała, ale Tomasz był cierpliwy i w piątkowy wieczór 17 listopada jego cierpliwość się skończyła. Był zatłoczony wieczór. Wszystkie 20 stolików było zajętych. Kuchnia była w kontrolowanym chaosie. Zamówienia wykrzykiwane, patelnie dzwoniące, szef krzyczący na pomocników. Kelnerzy biegali między salą a kuchnią, niosąc dymiące talerze, butelki wina, wymyślne desery. Muzyka jazzowa płynęła cicho z ukrytych głośników, pokrywając rozmowy bogatych klientów, którzy śmiali się i stukali kieliszkami. Katarzyna była na 8. godzinie zmiany, nogi ją bolały, plecy były sztywne, ale nadal się uśmiechała, przyjmowała zamówienia, serwowała, zbierała brudne talerze. O 23:17 ostatni klient przy jej stoliku zapłacił i wyszedł. Katarzyna zebrała napiwek 50 złotych hojny i włożyła go do kieszeni kamizelki. Potem zaczęła sprzątać stół, układając talerze, szklanki, sztućce na dużej tacy. Tomasz obserwował ją z baru. Śledził każdy jej ruch przez cały wieczór. Jak jej ciało się pochylało, gdy zbierała coś z podłogi. Jak koszula naprężała się na piersi, gdy sięgała po coś na stole. Jak uśmiechała się do klientów tym ciepłym, naturalnym uśmiechem, którego nigdy nie dała jemu. Zdecydował. Dzisiejszego wieczoru. Teraz. Restauracja zaczęła się opróżniać. Większość kelnerów skończyła zmiany i wyszła. Pozostali tylko Katarzyna, starszy kelner liczący pieniądze przy kasie i kucharze sprzątający z tyłu. Tomasz wiedział, że ma wąskie okno. Gdy Katarzyna przechodziła obok niego, niosąc tacę do kuchni, Tomasz wyszedł z baru i zablokował jej drogę. Kasiu, mogę z tobą chwilę porozmawiać? Zatrzymała się, napinając się instynktownie, ale uprzejmie się uśmiechnęła. Oczywiście, panie Nowak, jak mogę pomóc? Na osobności, powiedział głos niski. Wskazał na wąski korytarz prowadzący do toalet personelu i jego biura. Chodzi o twój grafik na przyszły tydzień.
Katarzyna zawahała się. Wszystkie alarmy w jej głowie dzwoniły, ale co mogła powiedzieć? Nie, nie chcę rozmawiać z tobą o moim grafiku? To by wyglądało nieprofesjonalnie, mogłaby zostać zwolniona. Czy mogę najpierw odstawić tacę? Zostaw ją tam, powiedział Tomasz, wskazując pusty stół. To zajmie tylko minutę. Katarzyna odstawiła tacę, serce biło szybciej. Próbowała się uspokoić. To tylko rozmowa, o grafiku, nic więcej. Ale kiedy Tomasz wziął ją za ramię, nie brutalnie, nie gwałtownie, ale stanowczo, i poprowadził w stronę wąskiego korytarza, wiedziała, że się myliła. Korytarz był słabo oświetlony, tylko mała żarówka pośrodku. Z jednej strony były toalety personelu. Męska, damska i toaleta unisex na końcu. Z drugiej strony było biuro Tomasza, zamknięte na klucz. Nikogo nie było w okolicy. Muzyka jazzowa z sali była odległa, przytłumiona. Tomasz nie zatrzymał się przy swoim biurze. Kontynuował delikatne, ale uporczywe popychanie jej w stronę toalety unisex na końcu. Panie Nowak, o co chodzi? Zapytała Katarzyna, głos lekko drżący. Dobrze pracowałaś dzisiaj wieczorem, a powiedział Tomasz, jego ręka wciąż na jej ramieniu. Bardzo dobrze, zauważyłem. Dotarli do drzwi toalety. Tomasz je otworzył, lekko wpychając ją do środka. Chciałbym cię nagrodzić, dać ci lepsze zmiany, bardziej dochodowe sekcje. Katarzyna zrozumiała. Wszystkie jej 3 miesiące ostrożności, unikania, wszystko było na próżno. I tak się działo. Panie Nowak, ja jestem mężatką. Wiem, powiedział Tomasz, wchodząc za nią do toalety. To nic nie zmienia. Zamknął za sobą drzwi. Zamek kliknął. Toaleta była malutka, no tylko muszla, umywalka, półka z papierowymi ręcznikami. Ściany były białe, stare płytki z połyskiem wilgoci. Fluorescencyjna żarówka u góry delikatnie wibrowała, rzucając twarde, zimne światło. Tomasz odwrócił się do Katarzyny, jego uśmiech teraz pozbawiony jakiegokolwiek profesjonalizmu. To był uśmiech drapieżnika, który wiedział, że ofiara nie ma dokąd uciec. To nie potrwa długo, powiedział, zbliżając się. Tylko pocałunek i może coś więcej, jeśli będziesz miła. Katarzyna przycisnęła się do tylnej ściany. Serce biło tak mocno, że słyszała puls w uszach. Proszę nie. Nie bądź dramatyczna, powiedział Tomasz, jego ręka unosząc się do jej twarzy.
Wszystkie dziewczyny to robią. To część pracy. Jego ręka dotknęła jej policzka. I w tym momencie drzwi toalety eksplodowały do środka. Nie otworzyły się. Eksplodowały. Ktoś uderzył tak mocno, że zamek się urwał. Drzwi odbiły się do tyłu i uderzyły w ścianę z takim trzaskiem, że Katarzyna krzyknęła. W framudze stał mężczyzna w policyjnym mundurze. Wysoki, 1,85 m, szerokie ramiona. Kwadratowa twarz z zaciśniętą szczęką i piwno-brązowymi oczami, które płonęły zimną, kontrolowaną furią. Prawa ręka była na pałce u pasa. Na piersi odznaka inspektor Piotr Kowalski, mąż Katarzyny. Tomasz odwrócił się. Twarz stała się blada jak ściana. Kto do cholery? Piotr nie odpowiedział. Wszedł powoli, patrząc na Tomasza jak na owada, który zaraz zostanie stratowany. Jej mąż, powiedział w końcu Piotr, głos niski, niebezpieczny, i policjant. I właśnie widziałem, jak wciągasz moją żonę do toalety i zamykasz drzwi. Tomasz próbował się uśmiechnąć, ratować sytuację. Panie inspektorze, to nieporozumienie. Ja tylko... Zamknij się. Tomasz się zatrzymał. Piotr odwrócił się do Katarzyny. Wszystko w porządku? Pokiwała głową, łzy spływające po policzkach, ale nagle, czując falę ulgi tak silną, że kolana prawie się pod nią ugięły. Nic mi nie jest, on próbował. Wiem, co próbował. Widziałem. Piotr odwrócił się z powrotem do Tomasza, podchodząc tak blisko, że Tomasz przycisnął się do umywalki. Masz dwie opcje, powiedział Piotr powoli. Opcja pierwsza. Idziesz ze mną teraz na komisariat i podpisujesz oświadczenie o tym, co właśnie zrobiłeś. Molestowanie seksualne, nadużycie władzy, napaść. Opcja druga. Odmówisz, oficjalnie cię aresztuję na miejscu za usiłowanie napastowania seksualnego, wyprowadzę cię w kajdankach przez restaurację przed wszystkimi i osobiście zadbam, że każdy z twoich ostatnich 5 lat tutaj zostanie zbadany dokładnie. Tomasz wcisnął się bardziej w róg. Ja nie. Nie zrobiłem nic nielegalnego. Widziałem, jak wciągałeś ją siłą do toalety. Widziałem, jak mówiła, proszę nie. To jest napaść. To jej słowo przeciwko mojemu. To słowo policjanta i słowo jej męża. I kamera bezpieczeństwa na korytarzu. Zakładam. Tomasz przełknął
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Ciężko. Nie było żadnej kamery na korytarzu, ale nie wiedział tego na pewno. Czego? Czego chcesz? Piotr pochylił się bliżej, głos opadający do zimnego szeptu. Chcę, żebyś się upewnił, że żadna inna kobieta w tej restauracji nie zostanie już nigdy przez ciebie dotknięta. Chcę, żebyś zrezygnował. Teraz, na piśmie. I chcę, żebyś wyjechał z miasta. Bo jeśli kiedykolwiek jeszcze zobaczę cię w pobliżu mojej żony lub usłyszę, że pracujesz w innej restauracji, lub dowiem się, że molestowałeś inną kobietę, zniszczę cię. Nielegalnie, osobiście. Tomasz Nowak zrezygnował 30 minut później. Nie miał wyboru. Piotr stał obok niego, gdy pisał rezygnację ręcznie na kartce papieru z jego biura. Ręka drżąca. Potem Piotr wziął kartkę, sfotografował ją telefonem i wysłał bezpośrednio do właścicieli restauracji z wiadomością. Wasz kierownik właśnie próbował molestować seksualnie pracownicę. Rezygnuje ze skutkiem natychmiastowym. Jeśli chcecie uniknąć publicznego procesu karnego, sugeruję przyjąć. Właściciele odpowiedzieli w 10 minut. Rezygnacja przyjęta. Dziękujemy za informację. Tomasz został wyprowadzony z restauracji przez Piotra, przechodząc przez salę, gdzie dwóch kelnerów wciąż sprzątało. Nikt nie pytał, ale wszyscy widzieli. Gdy Tomasz zniknął w nocy, zgarbione ramiona, drżące ręce, zniszczona kariera, Katarzyna osunęła się na krzesło w szatni personelu i płakała. Nie ze strachu, nie z szoku, z ulgi, bo w końcu ktoś ją zobaczył, ktoś jej uwierzył, ktoś działał. Piotr usiadł obok niej w milczeniu, ręka na jej ramieniu. Jak długo? Zapytał w końcu łagodnie. 3 miesiące, szepnęła Katarzyna. Od kiedy zaczęłam, ale nigdy, nigdy nie było tak źle. Zawsze udawało mi się uniknąć. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Bo wiedziałam, że zrobisz dokładnie to, co zrobiłeś. I bałam się, że będziesz miał kłopoty, że cię to będzie kosztować. Piotr pokręcił głową. Mnie by nic nie kosztowało, ale jego będzie kosztować wszystko. I tak jest w porządku. Katarzyna podniosła wzrok. Co teraz będzie? Teraz, powiedział Piotr, masz decyzję do podjęcia. Chcesz to zrobić oficjalnie? Zawiadomienie karne, pełne śledztwo. Czy pozwalasz mu zniknąć i to jest koniec? Katarzyna myślała. Myślała o innych dziewczynach, o 15, które cierpiały przed nią, o tych, które mogłyby cierpieć w przyszłości, jeśli Tomasz znajdzie inną pracę. Chcę złożyć zawiadomienie, ale nie tylko ja. Chcę znaleźć pozostałe, wszystkie. Piotr uśmiechnął się po raz pierwszy tego wieczoru.
To możemy zrobić. W następne 2 tygodnie Katarzyna i Piotr pracowali metodycznie, żeby znaleźć kobiety z przeszłości Tomasza. Niektóre były łatwe do znalezienia, wciąż mieszkały w Warszawie, wciąż pracowały w branży gastronomicznej. Inne były trudniejsze, przeprowadziły się do innych miast, zmieniły kariery lub po prostu nie chciały rozmawiać o tym, co im się przydarzyło. Ale 16 kobiet w końcu zgodziło się złożyć zeznania. Ich historie były druzgocące w swojej podobieństwie. Ten sam wzór, to samo zachowanie, te same taktyki manipulacji. Mówił mi, że jestem wyjątkowa, powiedziała była kelnerka o imieniu Magdalena, teraz 28 lat, że jeśli będę miła dla niego, mogę zostać kierowniczką. Potem wezwał mnie do biura po zamknięciu i zamknął mnie w środku. Kiedy próbowałam wyjść, pchnął mnie na biurko i udało mi się uciec, ale następnego dnia zostałam zwolniona za nieprofesjonalne zachowanie. Inna kobieta, Anna, opowiedziała, jak Tomasz molestował ją przez 6 miesięcy, wysyłając jej wyraźnie seksualne wiadomości, pokazując jej nieodpowiednie zdjęcia, wielokrotnie jej dotykając. Kiedy w końcu poskarżyła się do działu HR, Tomasz wszystkiemu zaprzeczył i została zwolniona. Każda historia dodawała kolejną warstwę dowodów. Każde zeznanie budowało coraz solidniejszą sprawę. Piotr zaniósł całą dokumentację do prokuratury specjalizującej się w przestępstwach seksualnych. Akta liczyły ponad 200 stron, 16 ofiar, 5 lat systematycznego znęcania się. Prokurator, poważna kobieta o imieniu Ewa Wiśniewska, przeczytała wszystko w milczeniu. Potem podniosła wzrok. To solidne, bardzo solidne. Otworzymy oficjalne śledztwo. Tomasz Nowak zostanie formalnie oskarżony o ciągłe molestowanie seksualne, nadużycie władzy i usiłowanie napastowania seksualnego. Jak długo to potrwa? Zapytał Piotr. Miesiące, może rok. Ale z tyloma ofiarami, z tak spójnymi zeznaniami, jest prawie niemożliwe, żeby uciekł. A restauracja, właściciele, oni też będą badani. Za ignorowanie wcześniejszych skarg, za stworzenie środowiska, które pozwoliło na to zachowanie. Ewa pochyliła się do przodu. Chcę wam podziękować, obojgu, za odwagę, żeby to zrobić. Większość ofiar nigdy nie mówi.
Ale wy zbudowaliście coś większego niż proste zawiadomienie. Zbudowaliście ruch. Proces rozpoczął się w maju, 6 miesięcy później. Sala sądowa była pełna. Po jednej stronie 16 kobiet. Ofiary stawały się świadkami. Po drugiej stronie Tomasz Nowak, ubrany w tani garnitur, znacznie mniej imponujący niż te, które nosił w restauracji, w towarzystwie adwokata, który wydawał się już wiedzieć, że przegra. Sprawa była druzgocąca. Jedna po drugiej ofiary zeznawały. Każda historia była jasna, szczegółowa, wiarygodna. Obrońcy próbowali sugerować niespójności, kwestionować wiarygodność. Ale z 16 niemal identycznymi historiami było niemożliwe zaprzeczyć wzorcowi. Kulminacyjny moment nadszedł, gdy Katarzyna zeznawała. Stanęła przed sądem głosem drżącym na początku, potem coraz bardziej stanowczym i opowiedziała dokładnie, co wydarzyło się w ten listopadowy wieczór. Jak Tomasz wciągnął ją do toalety, jak zamknął drzwi, jak powiedziała mu proszę nie, jak jej mąż wszedł dokładnie na czas. Nie powinno być konieczne, żeby mój mąż się pojawił, żeby ktoś mi uwierzył, powiedziała Katarzyna, patrząc prosto na sędziego. Nie powinno być konieczne 16 kobiet, żeby ktoś działał. Powinno wystarczyć, że jedna z nas powie, on mnie skrzywdził i system zareaguje. Ale nie było. Więc jesteśmy tutaj, wszystkie, bo razem nie można nas zignorować. Oklaski wybuchły na sali. Sędzia stuknął młotkiem, ale nie bardzo przekonująco. Wyrok przyszedł po 3 dniach obrad. Winny, na wszystkich punktach oskarżenia. Tomasz Nowak został skazany na 5 lat więzienia, 3 z zawieszeniem, dożywotni zakaz pracy w branży gastronomicznej i znaczne odszkodowania wypłacone każdej ofierze. Restauracja pod Złotym Lwem została ukarana grzywną i zobowiązana do wdrożenia ścisłych polityk antymobbingowych, obowiązkowego szkolenia dla całego personelu i niezależnego systemu zgłaszania nadużyć. I co najważniejsze, sprawa stała się publiczna, ogólnopolska. Historie tych kobiet trafiły do gazet, telewizji, mediów społecznościowych. Inne ofiary z innych restauracji, innych branż zaczęły mówić. Ruch się rozpoczął. Rok po procesie Katarzyna została zaproszona do wystąpienia na ogólnopolskiej konferencji o mobbingu w miejscu pracy. Stanęła na scenie przed ponad 500 ludźmi, menedżerami HR, prawnikami, aktywistami, ofiarami i opowiedziała całą swoją historię.
Nie jestem bohaterką, powiedziała. Jestem tylko kobietą, która miała szczęście, że jej mąż pojawił się na czas. Ale co z kobietami, które nie mają nikogo? Co z tymi, które mówią i nie są wierzone? Co z tymi, które tracą pracę, reputację, zdrowie psychiczne, bo mężczyzna z władzą zdecydował, że ich ciało mu należy? Pauza. System musi się zmienić. Nie tylko kary po fakcie, ale prewencja, kultura, szacunek i przede wszystkim wiara. Kiedy kobieta mówi, to mi się przytrafiło, i odpowiedzią nie może być udowodnij. Musi być jak mogę pomóc? Sala eksplodowała oklaskami. Po konferencji dziesiątki kobiet podeszły do niej. Każda z własną historią. Każda szukająca, by zostać wysłuchaną. I Katarzyna wysłuchała ich wszystkich. 3 lata później Katarzyna nie pracowała już jako kelnerka. Teraz prowadziła organizację non-profit dedykowaną wspieraniu ofiar molestowania seksualnego w miejscu pracy. Oferowali bezpłatną pomoc prawną, terapię i pomoc w znalezieniu nowych miejsc pracy w bezpiecznym środowisku. Piotr wciąż był inspektorem policji, ale teraz specjalizował się w sprawach nadużyć w miejscu pracy, pracując blisko z organizacją Katarzyny. Pewnego wieczoru, po długim dniu pracy, siedzieli razem w ich mieszkaniu. Teraz dwupokojowym, bardziej przestronnym, z dużymi oknami i naturalnym światłem. Myślisz, że zrobiliśmy różnicę? Zapytała Katarzyna zmęczona, ale zadowolona. Piotr się uśmiechnął. Spójrz, ile kobiet pomogłaś. Spójrz, ile spraw zostało otwartych, od kiedy mówiłaś. Spójrz, ile polityk się zmieniło. Tak, Kasiu, zrobiłaś różnicę. Oparła się o niego. Nie mogłabym bez ciebie, gdybyś nie pojawił się tamtego wieczoru. Ale pojawiłem się, bo jesteś moją żoną, bo cię kocham i bo żaden mężczyzna nie ma prawa dotknąć cię bez zgody. Cisza. Tomasz wyszedł z więzienia w zeszłym miesiącu, powiedziała cicho Katarzyna. Słyszałam, wiem, sprawdziłem. Przeprowadził się do innego miasta, pracuje gdzieś w magazynie. Daleko od ludzi. To wystarczy? Nie, ale to początek. Katarzyna kiwnęła głową. Czasami myślę o innych ofiarach, których nie znaleźliśmy, o kobietach, które wciąż cierpią w milczeniu. I dlatego nadal walczymy, powiedział Piotr. Dla nich. Historia Katarzyny i Piotra nie jest o zemście, jest o sprawiedliwości, jest o mówieniu, gdy inni milczą, jest o pojawianiu się.
Gdy nikt inny tego nie robi. Tomasz Nowak był drapieżnikiem, ale nie był jedynym. W każdej restauracji, biurze, fabryce są ludzie, którzy nadużywają władzy, którzy molestują, którzy manipulują. I w każdym miejscu są również ofiary, które czekają, aż ktoś im uwierzy. Ilu Tomaszów jest tam nieznanych, niezbadanych i ilu Piotrów jest gotowych działać? Odpowiedź zależy od nas.